Od kilku już lat Miejski Zakład Komunikacji w Ostrołęce rozszerza swoją działalność. Tylko w ostatnim czasie zbudowane zostało profesjonalne miejsce do kontroli i ważenia pojazdów, jedno z nielicznych na Mazowszu i w kraju.
Miejski Zakład Komunikacyjny w Ostrołęce, spółka z o.o. przeżywa bardzo dobry czas. Pozyskaliśmy wiele milionów środków unijnych. Zakład się zmienił. Główną naszą ideą i myślą jest to, żeby użytkownicy, żeby klienci tego zakładu jeździli bezpiecznie, jeździli wygodnie, jeździli w jak najbardziej komfortowych warunkach. I myślę, że to się w ostatnich latach po prostu dokonuje. Podstawą tych wszelkich zmian była w moim przekonaniu odważna decyzja sprzed kilku lat, to znaczy przekształcenie zakładu budżetowego, który mógł się utrzymywać właściwie tylko ze sprzedaży biletów, w spółkę z o.o. Dzisiaj spółka prowadzi różnorodną działalność. Oczywiście ta podstawowa to przewóz pasażerów w komunikacji miejskiej, ale też na przykład prowadzi szkolenia, sprzedaje paliwo, prowadzi też płatny parking dla dużych samochodów. To wszystko sprawia, że bilety w Ostrołęce nie rosną w jakimś zastraszającym tempie, a zakład rozwija się w sposób naprawdę niezwykły.
Stacja do kontroli pojazdów nie jest jedyną inwestycją przeprowadzoną przez spółkę MZK w Ostrołęce.
W tej chwili weszliśmy dzięki tym środkom oczywiście unijnym i tutaj środkom Urzędu Miasta w XXI wiek. Przede wszystkim, jak Państwo możecie zauważyć, no, odnowiony jest tabor całkowicie, gdzie mamy ekologiczny Euro 5, nowoczesny tabor. Zrealizowane są przystanki, wiaty przystankowe, gdzie jak Państwo mogli zauważyć, jest to podświetlane wiaty i są bezpieczne, widoczne z daleka, rozkłady jazdy. Tablice informacyjne dla pasażerów, gdzie wyświetlany jest na bieżąco przyjazd autobusów, odjazd, opóźnienie, ewentualnie przyspieszenie. Zmodernizowana została cała tutaj zajezdnia, więc plac manewrowy, budynek nasz administracyjno-gospodarczy, wdrożony jest karta miejska, także bardzo dużo jest tych inwestycji.
A jakie nowości czekają pasażerów w przyszłym roku?
Przede wszystkim, jak Państwo mogli zauważyć, uruchamiamy nową linię, a więc tutaj jest między Dworcem a Rzekuniem poprzez Tobolicę i Czarnowiec. Jest to jedna zmiana. Myślę, że następną nową linią będzie, jak zostanie Galeria Bursztynowa, bo tutaj od ulicy Sienkiewicza mamy przez Korczaka bardzo ładną już zrobioną drogę. To jest jedna sprawa. No oczywiście zakup dalszy taboru, zakup przystanków następnych będzie w ilości 30, więc będziemy mieli w sumie 75 tych przystanków. No i to, co najważniejsze, myślę, co naprawdę wprowadzi na XXI wiek, to w 2015 roku będą już u nas jeździły autobusy elektryczne.